Nie no, nie ma no. A? Eee. Nie. <laughs> Jesteśmy teraz tutaj. Mhm. Tutaj coś by musiało być. Kurde, coś w tym jest i nie mogę tego wziąć. A to chyba właśnie tam to się bierze. Spróbuję młotkiem to rozpierdzielić. Nie no, ja, ja jestem przekonany o tym, że to trzeba wziąć. Trzeba to jakoś... Albo tutaj coś będzie. Może podpalić to. O! Nie. Abym uniknął kontaktu z nim. Aha! Bym musiał chyba wziąć jakąś deskę albo coś i przejść nad tym. Tylko coś bym musiał wziąć, takiego większego. O, to, to nie idzie wziąć. Może to wystarczy. Ale raczej nie.
Nie, to bym musiał mieć tego. Deskę jakąś. Może tutaj dalej. O, jest deska, dobra. To już rozumiem. No, gdzie to jest? Eee, aha. Tak się zakamuflowała dziwnie. Dobra, tutaj mamy. Mam nad tym przejść. Eee, siema. Coś mi nie wychodzi. No. Jeszcze raz. Jak to się tym obracało, no? Dobra, to samo się obraca w sumie. Ale nie jak się to obracało. No nie pamiętam. Dobra. Ała. No jak tą deskę obrócić, no? Okej. O. Ojej. No. Prawie padłem. To. A, dobra, wyłączyłem. Dobra, zaraz powinienem się odbudować już. W końcu coś ambitnego zrobiłem w tym odcinku, bo na razie to nic takiego nie zrobiłem. To mi się podoba. Dobra, wchodzimy. Mhm, bardzo słabe i stare, czyli szłoby to rozwalić? Może podpalić? Nie. Dobra, zadanie. Mm, aha, rzeczy do zrobienia. Myślę, że znalazłem magazyn z materiałem. Muszę jakoś przebić przez... Przebić te... Tylko czym? <laughs> No, super. A nie, w sumie mogę już przejść normalnie. Nie no, to trzeba rozwalić tak. Mi się coś tak wydaje. Może klamkę.
Hmm. Czym by to miejsce zespołem? Rozwalę je po prostu. Może coś tutaj akurat będzie. A, gówno. Nic tutaj nie ma. Jak mam się przez to przebić? A, już wiem. Mam nadzieję, że o to chodzi. Bo tu właśnie mamy kamienie. A, no. Ja pierdzielę. Kill off mamy. W Minecrafta się pobawimy. Mam już dość normalnie. Już wilk mnie gonił, wszystko. Jezus Maria. Już mam dość normalnie. Mam nadzieję, że to tak działa. Może kilofem to spróbuję najpierw rozpieprzyć, a po, dopiero potem tym głazem będę próbować. Oho! Zarąbiste. Co my tutaj mamy? Świetna beczka prochu. Co my tutaj mamy? Dynamit. O fuck yeah. Środki przeciwbólowe. Dobra, przydadzą się. Co to jest? Tutaj nie. A co to? Co to? O. Szłoby to rozpierdzielić? Jest. Jak mam go nasączyć? Czym? Nasączyć. Zawsze coś. Już próbuję każdych możliwych kombinacji tutaj, żeby tylko to zrobić.
Dobra, spieprzymy to. Dobra, nic tu nie ma, ale przynajmniej wnerwiało mnie trochę to, to tam. Sprawy, no. Dobra, spróbuję jakoś tak to rozpieprzyć. Czym to nasączyć, no? Takie pytanie. Dobra, zapiszemy sobie. Dobra, i wychodzimy, zobaczymy, czy teraz będę mógł to rozpieprzyć. Nie tu, dobra. Tutaj. Mam nadzieję, że już się w ogóle nie spotkam z tym wilkiem nigdy. Tam gdzieś sobie łazi, to tam... Mam dynamit. Jaki ze mnie debil, chyba źle postawiłem petardę. O Boże. Ale tam były jeszcze jedne tam petardy chyba. To weźmiemy jed-, jedną. Jak będzie szło w ogóle. Już jest przemoczony. Dobra, to ja mogę z tym iść chyba, nie? Otwieraj się, a nie zamykaj. Nie no. Z tym nie idzie wyjść.
Nie idzie z tym wyjść. Nie, naprawdę nie mam pomysłu. Chyba z tą petardą, z, z tym dynamitem całkiem zrąbałem normalnie. Ciekawe co teraz. Nasączyć, kurde. O, dobra, jest dynamit, jeszcze jeden. O, ale się ten odcinek naprawdę przeciąga niemiłosiernie. Będę miał wrzucania, wyrzucania. Dobra, teraz próbuję nie spieprzyć tego. Dobra. No, teraz powinno zadziałać. No nie idzie to kilofem. Co jest? Co się stało? Nie, już naprawdę, ja już nie mam pomysłu, co zrobić normalnie z tym. Na pewno tam na pewno jeszcze jed-, będzie petarda ciągle leżeć, ciągle będzie się respić. W tym jednym miejscu. Nie ma jej.
Czemu tego wziąć nie idzie, no? Tutaj coś będzie chyba w tym. Może młotkiem? Nie, no kurde, nie wiem. Naprawdę już nie wiem, co zrobić. Zawsze coś musi być, naprawdę. Już nie wiem, wszystkiego próbuję tutaj. A tego by rozwalić nie szło, bo może by coś tutaj było w tym. Czy to rozwalić, czy nie? Nie. Hmm. Nie, chyba ogólnie w beczkach nic nie ma. A nie szłoby tego przewrócić? Bo tutaj w tym coś na pewno jest. A czy tego całego by nie szło przewrócić? Nie. Nie idzie tego nawet zakręcić. Czekaj, coś mi się tutaj pokazało przez chwilę, czy mi się tylko wydawało? Czy mi pokazało, co zrobić? No jak to rzucić? A. A, ten duży nawet nie ma co próbować, ten też nie. Nie ma co.
Mi się wydaje, że coś trzeba z tą maszyną zrobić, ale to już nie wiem. Dobra, mi się wydaje, że na tym skończymy. Wiem, że ten odcinek może być nudny trochę, bo nie wiedziałem, co zrobić w ogóle. Ale na tym odcinku już powinienem wiedzieć, co zrobić, bo nie, muszę zobaczyć, co ludzie zrobili inni, żeby tam przejść dalej. No i w następnym odcinku powinniśmy już brn-, brnąć do przodu. To więc to by było na tyle. Siema!